Ostatnio oglądałem materiał, jak pan Belfer, ten nauczyciel w żółtej koszulce, jakby ktoś nie wiedział, o tym, jak można wyszukiwanie obrazkiem wykorzystać podczas na przykład zajęć terenowych, wycieczki do lasu. A ja do Was przychodzę z taką propozycją aplikacji Merlin Birds I D. Pobieramy, otwieramy. Trzeba jeszcze na początku pobrać bazę, nam potrzebna, jaką bazę pobrać, żeby łatwiej identyfikować. No i jak ona działa. No i mamy, o, proszę bardzo, tutaj obok drogi niedaleko. Tak to działa, tak to wygląda. Zakończymy i możemy sobie kliknąć i poczytać informacje na temat właśnie o tym zasuszanym ptaszku. Życzę powodzenia, polecam.